Witam serdecznie, z tej strony Krzysztof, WegaFitness. Zapraszam Was dzisiaj na przegląd wegańskich wiadomości tygodnia 47 2019 roku. Przepraszam za małe opóźnienie, niestety mam coraz więcej pracy i naprawdę coraz mniej czasu, żeby cokolwiek nagrywać. Dla przykładu w poniedziałek pracowałem od 6 rano do 1 w nocy. No nic, przejdźmy jednak do wiadomości. Holandia na drodze do opodatkowania zabijania zwierząt. Holenderska Partia dla Zwierząt przedstawiła projekt ustawy, która może sprawić, że Holandia stanie się pierwszym krajem na świecie, który efektywnie opodatkuje mięso. Według konferencji prasowej członek partii Lammert van Raan będzie starał się, aby inicjatywa stała się prawem. Jak sama nazwa partii wskazuje, zajmuje się ona walką o prawa zwierząt. Oprócz tego ma na celu poprawę równowagi ekologicznej oraz walkę z kryzysem klimatycznym. Pierwszy projekt opodatkowania mięsa nie spotkał się z uznaniem, dlatego postanowiono wprowadzić podatek na początku produkcji, czyli na poziomie rzeźni. W ten sposób zarówno producenci, jak i konsumenci skłonią się ku redukcji spożycia mięsa. Dyrektor Greggs przechodzi na weganizm. Greggs to sieć piekarni w UK, która wypuściła wegańską kiełbaskę w cieście. Okazała się ona najlepiej sprzedającym się ich produktem od wielu, wielu lat, bijąc wszelkie rekordy popularności oraz denerwując Piersa Morgana. Dyrektor firmy Roger Whiteside postanowił spróbować wegańskiej diety po obejrzeniu filmu The Game Changers, produkcji ukazującej zalety diety roślinnej w sporcie oraz łamiącej stereotypy na temat białka. Na rozdaniu nagród dla biznesmenów Roger stwierdził, że jeszcze kilka tygodni temu, gdyby miał wybierać, którą kiełbaskę woli bardziej, skłoniłby się ku oryginalnej, jednak teraz spróbuje żyć na diecie roślinnej. Sieć piekarni zapowiada, że to nie koniec nowych wegańskich produktów. Plotki głoszą nawet o zapiekance z wegańskim stekiem. Były hodowca bydła prowadzi sanktuarium dla zwierząt. Nigdy nie jest za późno na zmianę i każdy może to zrobić. Nawet hodowca bydła z trzeciego pokolenia Mike Lanigan, kanadyjski farmer, przestał wysyłać swoje zwierzęta na rzeź 3 lata temu i przetworzył swoje gospodarstwo w wegańskie sanktuarium. Mike nie jest weganinem jeszcze, lecz wszystkie posiłki serwowane na imprezach w sanktuarium są w pełni roślinne.
Większość jego pracowników to również weganie. Edith Barabasz, która pracuje na farmie od 15 lat i która jest etyczną weganką, mówi, że właściciel od zawsze czuł smutek, gdy musiał wysyłać zwierzęta na rzeź. Pewnego dnia, gdy pomagał cielakowi pobrać pokarm od matki, połączył wszystko w całość i stwierdził, że nie chce już zabijać swoich podopiecznych. Mike spotkał się z ogromną falą krytyki ze strony innych rolników, którzy zarzucali mu szkodzenie farmerom, bycie antyrolnikiem, jednak on sam nadal zarabia na swojej ziemi, tyle tylko, że hodując warzywa i sprzedając je co tydzień na wiejskim rynku. Na farmie organizowane są zbiórki dla zwierząt oraz imprezy skupiające miłośników rzemiosła. IKEA wprowadziła wegańskie menu dla dzieci. Nowe menu w Ikei w Holandii, przygotowane z myślą o dzieciach, zawiera warzywnego burgera, frytki, owoc oraz smakową wodę. Do każdego zamówienia z dziecięcego menu otrzymuje się kolorowankę oraz kredki. Rosnące wegańskie menu w Ikei jest krokiem w kierunku większej równowagi ekologicznej. Szwedzka firma meblowa oferuje wegańskiego hot doga, klopsiki, kawior z wodorostów oraz bezmleczne lody włoskie. Marihuana zamiast zabijania kurczaków. Były hodowca kurczaków Mike Weaver zamiast zabijać zwierzęta zajmuje się teraz uprawą marihuany. Farmer wziął udział w projekcie organizacji Mercy for Animals o nazwie Transformation Project, której zadaniem jest pomóc rolnikom w przeobrażeniu produkcji odzwierzęcej na zrównoważone ekologicznie uprawy do produkcji roślinnej. Stare stodoły Weavera, w których trzymane były kury, są teraz używane do uprawiania hurtowych ilości konopi, które usuwają więcej dwutlenku węgla na ar niż wiele innych upraw. Przychody Majka są teraz znacznie wyższe i jest on w stanie zatrudniać 4 razy więcej osób niż gdy zajmował się drobiem. Coraz więcej farmerów odsuwa się od produkcji odzwierzęcej z powodów etycznych, środowiskowych czy osobistych. 40% rolników, którzy wzięli udział w Oksfordzkiej Konferencji Rolniczej, twierdzi, że przyszłość rolnictwa to weganizm i farmerzy powinni się do tego dostosować. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. To by było dzisiaj na tyle. Zapraszam na kolejny odcinek. Zapraszam do dawania łapki w górę, udostępnienia filmu oraz subskrypcji kanału. Do zobaczenia. Jeżeli chcesz wesprzeć produkcję odcinków wegańskich wiadomości oraz innych filmów, to zapraszam na stronę www.patronite.pl/wegafitness, gdzie już za 3 zł miesięcznie, czyli cenę kiepskiej kawy, możesz wesprzeć kanał. Pamiętaj również o subskrypcji oraz kliknięciu w dzwoneczek, by zostać powiadomionym o nowych filmach.